Kurwa, coś czuję, że się popierdolimy w zeznaniach.
O kurwa, jeszcze jak takim ształem przylecą całym, to już w ogóle mam przejebane.
No i ja masz kurwa zaraz leci.
My wiesz... Tak, chcieliśmy jednego medyka, tu wyskoczy kurwa czterech ze SWAT-u i kurwa dwóch medyków, a my a my tu we dwóch ćwoki kurwa czekamy na nich.
Ja. O kurwa.
Oni będą myśleli, że to jakaś zorganizowana akcja, że tu muszą gdzieś tropić kurwa tych porywaczy. Ja pierdolę. Ale jest dramat.
O, elegancko.
Oj, są!
Kurwa, lecą!
Pierdolę, dobra. Powaga, powaga teraz.
Tutaj! Tu jesteśmy! Tutaj! Chodź kurwa, biorę cię za fraki. Pomóżcie koledze!
Dobra, no pan go puści, no.
To morderca, proszę go nie brać do helikoptera.
Oh, zamknij się. On co jaja robi.
A my sobie nie robimy. Co się wydarzyło?
No my, ja też nie no.
Dobra. Co się panu stało?
Zostaliśmy porwani z miasta.
Zapraszam pana na baczek.
Okej.
Mam rozcięte kolano.
A, rozcięte kolano, dobra.
Dostałem kosę.
No mówi pan, co się wydarzyło?
<clears throat> Byliśmy sobie na mieście.
A tak mnie boli noga, będę jeszcze chodził.
Byliśmy ogólnie na siłowni, potem pojechaliśmy na miasto i dwóch jakichś zamaskowanych typów w maskach klaunów, ubranych całych na czarno, zaczęli do nas z broni celować i kazali podnieść ręce do góry.
Proszę uważać, to są drogie spodnie, mama mi kupiła. Proszę ich nie rozcinać.
Związali nam ręce i wrzucili nas do auta. Potem no jeszcze założyli nam jeszcze worki na głowę. I po całej sytuacji, jedyne co słyszeliśmy, to helikopter.
Jaki ból.
No i wylądowaliśmy na Cayo Perico i nie wiem właściwie, ja z kolegą się jakoś niedługo się znamy właściwie, więc nie wiem, o co chodzi i mnie oszczędzili, a
Tego nie przeżył. Natalia się mnie strasznie wkurwiała dzisiaj. Już miałem jej zajebać.
on dostał kosą.
A to taka tragedia.
Mhm.
A że to Natalia, ty mówisz do mnie, a to taka tragedia.
Okej. Dobra. Dobra.
No to jest tragedia i ona jest tragedią. Się wszystko łączy w całość. Ała.
Jak się trzymasz, SpongeBob?
Słabo. Mogę tego nie przeżyć.
Nie no, stary, musisz.
Lekarz mi daje marne szanse, 10% szans na przeżycie.
Jak wiesz?
Biedna nóżka. Od 2 dni na siłownię chodzę. Jak ja będę biegał?
Co? Ja nie powiedziałem. No.
Dobrze, że jesteście.
No kurwa SpongeBob, jeśli mogę <laughs> spytać. SpongeBob SquarePants?
Znaczy to jest ksywa jego.
A, pewnie ma spodnie kant, czyli kwadratowe i żółte włosy jak gąbka.
Ta, dokładnie.
Co?
Zgadza się.
I buty też.
Co? Właśnie ta.
O kurwa.
O, cię chyca, ale boli wszystko.
No, co? Da pan radę przejść, czy...
Wziąć na ręce.
Nie, no dam radę, spokojnie. To muszę tutaj...
Na noszach, no.
O kurde. No dobra, <laughs> jak wolimy tak, to tak. O, Tion, wariacie, co tam u ciebie?
Pan schowa ten telefon, Matko Święta, no!
A co?
Pan to...
Oj tak.
Dobra.
Przecież ręce mnie nie bolą.
Wkładam pana do karetki, na noszek.
O, do karetki, fajne.
Czy do, kurwa, do helki. Oj, spierdalaj. Jeszcze zajął miejsce z przodu, to chuj, to... A, dobra. <laughs> Co jest? Co jest?
Dziękuję, panie lekarzu.
Ej, bo nie ma na mnie miejsca.
O.
Miejsca nie ma.
Miejsca dla mnie nie ma.
To chuj.
Jesteś chujem, Mati.
Nie zostawiajcie go.
A ja to tak serio, czy nie? Bo nie wiem.
No nie, jakoś go więzimy.
Nie no, ja go mogę przecież na ręce chyba, o ile tak można.
Panie lekarzu.
Że jest tyle miejsca w tym helikopterze.
Prawnie.
Za godzinę ma pan autobus. Spokojnie.
Siadaj tam z tyłu, nie gadaj.
Raz mówię, jak ktoś wyskoczy, to po niego nie wracam. Możesz się spróbować.
Nie, chyba nikt nie ma takich zamiarów. W szczególności SpongeBob to by daleko nie popłynął.
Halo?
Kurwa, SpongeBob, no nie mogę.
Nie. Lekarz mi daje 10% szans na przeżycie. Ja pierdolę.
Kurwa było.
Co ci?
Już myślałem, że już kurwa wyskoczył.
Kurwa, jak to jest, że ja przez tą nogę oddychać nie mogę. Panowie.
O, nie mogę oddychać!
Panowie, bo jak będą jacyś topielcy, to nie wracamy.
Od razu mówię, jak to będzie jakiś to, o kurwa, będzie jakiś topielec, to ja mówię, ja.
Kurwa, turbulencje, chłopaki, problemy.
No. Tracker.
Nie, nie, kurwa, ja się boję latać, ja się boję...
Turbulencje, o Jezu! Amir!
O kurwa.
Nie.
Weź tam podleć, weź tam podleć.
Rekiny go nie zjedzą?
Jak coś, to musisz taki pułap wziąć jak coś, nie?
Biedny pan lekarz.
Niski, to wsiądę. No, mam strój do nurkowania.
Jezu, pomógł nami teraz chuj.
Zgarnę go tam.
Ja pierdolę, za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Nie SpongeBob?
O, tak, tak. O, biedny pan doktor.
Jeszcze wziąłem, że amator jest.
Ja pierdolę.
O kurde, nie widać ich.
A jak oni tu kurde wsiądą z powrotem, wejdą?
Nie.
Nie zjedziemy chyba
Zniżę
O, linę im musisz zrzucić.
tak nisko.
No zniżę pułap, jak będzie już ten go miał.
Ja
Dobra.
Dobrze.
W najgorszym przypadku to nie my.
O, nie chcę być tą osobą, która...
Ale rekiny nas nie zjedzą?
To jesteśmy za blisko brzegu, żeby rekiny były.
O.
No w sumie już nie jest, no w sumie blisko już jest, no bez kitu. Kurwa, bo ta fala groźna, uwaga może trochę.
Muszę wam przekazać chyba złe informacje.
Co ci jest znowu?
O, no ich już się nie da uratować, no trudno, na szpital.
Ja wiem, że ty sobie jaja robisz, ale...
A, co ja? Kto se robi jaja?
Ty całe życie. Ty!
Broń Boże, nigdy w życiu.
Jest gdzieś! Cicho, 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 słychać go było. Ja pierdolę, jeszcze burza.
Pod nami jest. Taki problem może być, jak sztorm będzie.
Ja pierdolę.
Ciut długo się nie wynurzają, co?
A on ma strój do nurkowania.
A, to okej.
Bardziej mnie te fale obawiają.
No będzie im, chyba będzie problem, żeby kurwa wejść z powrotem do helikoptera.
O kurwa.
Będzie mieć do Powera problem, bo sztorm jest.
Halo? Jestem w śmigłowcu medycznym. Kurwa, tym lekarzy. Jestem ciężko ranny, zostałem porwany. Mogę tego nie przeżyć. Zostałem porwany.
Dlaczego mamy trackera w środku miasta?
Też się ich pytałem. No, przysięgam, że jestem w helikopterze nad wodą. Nie mogę na razie gadać. Jestem z panami policjantami. Nara. O.
Ląduj, ląduj.
O kurwa, są!
Cześć Iwan, miło cię słyszeć. Halo?
Ja pierdolę.
Dawaj, siadaj.
Czekaj!
Jestem w helikopterze medycznym. Porwali mnie. Mam poranioną całą nogę, mogę tego nie przeżyć.
No kurwa, przeżyjesz, baranie.
A, lekarz mówi, że małe szanse, lekarz mówi, że raczej nie.
Tak, słuchaj.
O, było blisko, było blisko.
O, jakbym tego nie przeżył, to pamiętaj. O, jesteś super laska, ale bym cię dupcył.
Ja pierdolę. O kurwa!
O.
Nie!
<laughs> Nie! Nie!
Ja nie umiem pływać! Ja pływać nie umiem!
Chłopaki!
Co się kurwa dzieje?
O, chłopaki! Gdzie jesteście, chłopaki? Nie!
Ej, chłoptaś.
Mam cię! Mam cię!
Czekaj, Mamy... Został tu jeszcze jeden. Płyniemy z nimi na brzeg.
O, kurwa, moja noga napierdala! Ale płynę dla ciebie! Przyjacielu! W sumie to ja cię średnio lubię, mogę cię zostawić i płynąć bez ciebie? O, przepraszam, że tak powiedziałem. Nigdy w życiu bym tak nie zrobił. <laughs> O, no. Kurwa, nie wierzę, gdzie jest brzeg? Nie widzę brzegu. Nie widzę brzegu! Kurwa, nie wiem. Dobra. Ja pierdolę. Nie wierzę w to. Kurwa, jaka wielka fala!
Nie. Ja pierdolę. Ja pierdolę, co się dzieje? Ja jebie. Ale dym jest, kurwa. Ja pierdolę. <clears throat> Kurwa, ale syf odjebał. <clears throat> Ale syf. Ja pierdolę. Ale straciłem tyle rzeczy, że to jest szok. Ja pierdolę, jaki syf, kurwa.
Co jest? Jakie dymy, stary! Chłopie! Kurwa! Byliśmy na Cayo Perico. Znajomy był nieprzytomny. Ogólnie polecieliśmy popłynęliśmy na Cayo. I potem, kurwa, znajomy był nieprzytomny, nie mieliśmy czym wrócić i dzwonimy, kurwa, do LSPD, że mój przyjaciel jest martwy, że jest ten nieprzytomny, że nas porwali, pobili go, że jest ten, że jesteśmy na Cayo, nie mamy jak wrócić, że on jest nieprzytomny. Przyjechali z EMS, kurwa, i EMS, kurwa, no pływają z tyłu! I kurwa EMS, ten, i byli tym, kurwa, jak to się nazywa, z helką, nie? Jeden, kurwa, z EMS wyskoczył przez przypadek z helki, kurwa, i wylądował w wodzie. Potem próbując go wyratować z wody, kurwa, my wszyscy do chuja ten, zatopiliśmy helikopter, policjanci mieli strój do nurkowania i im się nic nie stało. Kurwa, ja się utopiłem, SpongeBob udało mu się wypłynąć, ale jak mnie ratował, to on się utopił i teraz pływają i nas szukają, kurwa.